Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na naszym kanale i jest dzisiaj ze mną gaenali!
Dzień dobry.
No i słuchajcie, dzisiaj specjalnie dla gaenali mamy bardzo specjalny odcinek, ponieważ gaenali jest ogromną fanką e, domków na drzewie, więc dzisiaj będziemy budować domki na drzewie, a raczej będziemy sprawdzać i oceniać, testować domki na drzewie, tak jak zwykle pamiętacie, jak wyglądają odcinki.
Mhm. Mhm.
Em, dzisiaj będziemy craftować różnego rodzaju domki, na przykład taki jak ten. E, będziemy go stawiać, oceniać, a wy w komentarzu na sam koniec odcinka napiszecie, który domek podobał wam się najbardziej, ok? Umowa stoi?
Tak.
A, no to jeszcze, aha, jeszcze jedno, łapka w górę zostawiona, prawda?
Um, ja, ja tak zamierzam, ja tak zamierzam, tak.
Y, umowa stoi.
Tak, absolutnie podpisana.
<laughs>
Tak w ogóle jest jeden domek, który jest taki bardzo, bardzo specjalny, można powiedzieć, taka niespodzianka, ale do niego zaraz dojdziemy. Może najpierw e, spróbujmy zrobić ten średniowieczny, to jest taki najbardziej podstawowy, tak.
To jest chyba taki y, tutorial, prawda? Y, y, pyk, pyk, pyk.
E, weź te rzeczy.
Mamy go skraftować, czyli pyk, pyk, pyk. Mamy domek.
Okej, i gdzie go można postawić?
I mamy go gdzieś postawić. Czekaj, czy jest tu jakieś miejsce już gotowe na ten domek?
Um, wiesz co?
E, chyba nie, prawda?
Chyba nie, ale zróbmy tak, żeby nikomu to nie przeszkadzało, żeby... Ponieważ zobacz, to jest taka naprawdę duża wioska.
O, tu zobacz można.
Um, ty jesteś pewien?
O, gdzieś jakbyśmy... No tak, zobacz, troszeczkę z dala od tej wioski. Uwaga. Pyk.
No.
<gasps> What?
What? Okej.
Eee...
Um, wiesz co, to może...
Czekaj.
Nie, nie, nie. Hej, to jest to przed, przed nad przepaścią, człowieku!
E, dobra, czekaj, cancel. Czy ty to widziałaś?
What the fuck? Widziałam, widziałam, masakra!
Eee, to może spróbujmy tu?
Um, też jest nad przepaścią. Weź to tak przesuń troszeczkę w drugą stronę może.
Poczekaj, na dole będzie łatwiej. O tu. Uwaga. O.
O, okej.
Chyba jest dobrze, prawda?
Super. O, zobacz, to jest taka długa jak...
Klik.
E, coś...
E. Wow. E, I można potwierdzić, ale można...
Okej, e, możemy...
Co?
Masakra. I...
Hej, to jest najbardziej skomplikowane tutaj budowanie domków, jakie widziałem w Minecrafcie.
Zobacz, ale jest ten...
E, poczekaj. Hy.
I...
Hy.
Um, nie tak szybko mi się niedobrze robi.
Hy. E. <laughs>
O, zobaczmy w takim razie do góry.
Co jest w tym pierwszym domku?
O,
E, mamy tutaj długie, bardzo długie schody.
długie schody mamy, tak, ale tutaj już widzę baryłkę na rzeczy. E, mamy również...
Tych baryłek jest sporo. Mamy jeden piekarnik.
Mhm. Czy idziemy dalej na górę?
E, mamy...
Zobacz, tu jest dalsza część...
A tutaj nawet nie zauważyłem tych schodów.
E, na górę. O, zobacz, tutaj jest... Wow, nawet na cztery osoby, czyli jakbyś miał jakichś znajomych.
Ale wiesz co? Ten, ten domek wydaje mi się, że jest taki bardzo Zwyczajny.
Kocie, ale tam było napisane, że to jest e, średniowieczny domek, więc czego ty się spodziewasz po średniowiecznym, nawet toalet nie mieli.
Gdzie tu jest... Co, co tu jest średniowiecznego w tym domku?
No może chodzi właśnie o to, że jest taki, wiesz, podstawowy.
Czy w średniowieczu wynaleźli już huśtawki?
A, oczywiście, że tak, ale co?
<laughs> Poczekaj. Mam tutaj takie coś w ekwipunku, to się nazywa Craftidex. Mamy to położyć na ziemi.
Tak, tak, tak i e, możemy zobaczyć, jakie właśnie zro...
Klik. What?
Zobacz, to jest taka mała miniaturka. Mi, mini domek, mini domek.
Zobacz. To są po kolei yy, pokazane co... Czekaj, jak się kliknie? Dobra.
Wow, Rainbow Treehouse, okej.
Czyli jest tak, tęczowy, nowoczesny, creeperowy, zamkowy, farmo...
Ten kri... Hej, zepsułeś niespodziankę.
O.
Nie zepsułeś niespodziankę, chciałam widzom pokazać tego creeperowego na końcu, ale okej.
O. O. No to pokażemy na końcu. Farmowy, neterowy, samolotowy?
Tak w ogóle...
Fantazy. O, to coś dla ciebie.
Tak, co jest ciekawe, ja dostałam, nie wiem, czy ty również dostałeś, ja dostałam narzędzia, które pozwolą nam, yy, nożyce, yy, które pozwolą nam na zrobienie kolejnego domku, ponieważ tam trzeba tylko liście, yy, drzewko.
Bunkier. I jakie narzędzia? E, mm, liście.
Okej, ja już mam liście.
Okej. Dobra, to ja tutaj y, zetnę troszeczkę drzewa i w sobie rzeczywiście będziemy mogli zrobić kolejny.
I tam jeszcze jedna rzecz, yy, trze- tam był dirt?
Y, poczekaj, to właśnie, y, sprawdzę.
Zapomniałeś, prawda?
Pyk. Y, klik.
Yy, ten kolejny weź. Aha!
Wełna.
Wełna, okej, może z...
I to czerwona wełna musi być chyba. I to muszą być jakieś liście inne.
damy sobie radę.
Aha, oakowe liście, dobra.
Nie. Liście ja mam, liście mam, mam okolicy, wszystko w porządku, tylko musimy znaleźć jakiegoś maczka. E, nie, nie tego maczka z frytkami, tylko maczka zwykłego czerwonego, żeby zabarwić owce.
Y, maczek zwykły.
Tutaj jest, znalazłam maczka.
Masz czerwony?
Tak, jest czerwony maczek, teraz ty znajdź w takim razie um, owieczkę.
Dobra. Owce? Owca gdzieś, gdzieś tutaj była owca chyba przy naszym... Nie, to jest kurczak. Okej, gaenali, mam już wszystko.
Ja również.
E, Okej.
Um, to proszę, to jest dla ciebie, to jest dla ciebie i to jest dla ciebie.
O, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Trzeba zrobić teraz tylko... E,
Tylko proszę cię troszeczkę dalej, żebyśmy nie wleźli na...
wiem, wiem, spokojnie, najpierw trzeba to skraftować, więc to nie będzie problemu.
Dokładnie.
Pyk. I teraz tak, to było na górze to, tutaj to i tutaj drewno. E, czy, odwro- czy odwrotnie?
Dobrze to zrobiłeś? Odwrotnie może, jeżeli ci się nie, nie udaje.
Chwila, ja mam chyba zło, złe drewno, wiesz?
E, jak masz dre- złe drewno?
Takie drewno... O, o tu, tu potrzebuję o takie drewno.
Okej, to w takim razie na ciebie poczekam.
O takie tutaj, bo tamte były takie z jakby...
Co, czy ciemniejsze?
Z, z zamkniętym górą i dołem, takie zbudowania z Creative'a.
A...
A to jest oak log, a tamto było oak wood, a my potrzebujemy oak log.
What?
E, nieważne, to jest skomplikowane.
Ale ja ci dałam... Ale ja ci dałam zwykłe z, drew- z drzewa.
Oak wood dałaś. Dobra, e, pyk, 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 teraz działa.
Tak. A. Okej, super.
Uwaga, to w takim razie...
Tylko nie zabijaj krówek.
Dobrze.
Pyk.
<gasps> Uuu.
Confirm. Confirm.
Let's go, let's go, let's go.
I...
Dobra, lecimy, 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 lecimy.
Super.
Um, Okej, tutaj się wchodzi, normalnie są, tak.
Zwykłymi... Mogła być jakaś winda tutaj w jakimś... Może w tym nowoczesnym będzie winda.
Może będzie właśnie w tym nowoczesnym, okej.
Tu jest pierwsze pomieszczonko z balkonem, fioletowe.
Okay. What? Okej, to jest tylko balkon, w porządku.
Ej, to jest, zobacz, to jest, to jest idealne pomieszczenie dla, dla, dla ciebie, bo jest w kolorze twojej bluzy.
<gasps> Tak! I zobacz, to jest tak jakby dalej leci. Czy to jest koniec? Nie, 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 jeszcze tutaj nie jest koniec, ponieważ są dalej schody. U, i to jest taki salon, zobacz, tutaj rzeczywiście...
Tu jest pomara... O, to jest mój, pomarańczowo-czerwony.
Tak, e, tylko gdzie tu jest łóżko? Czy zauważyłeś łóżko?
E, na podłodze się śpi może.
A, no jak to?
No bo poczekaj, tu jest kanapa. Tutaj było łóżko?
Nie.
Nie.
Czyli co, możesz zapraszać tutaj sobie znajomych jako twój...
E, nie wiem, może w tęczowej, w tęczowym świecie się nie, nie śpi.
A przepraszam bardzo, to co się innego robi?
Może ludzie śpią jak y, ten, jak... Y...
Na Jankaty, że cały czas tylko biegają i jest tylko kolorowy, ta?
Nie, na, na, na Jankaty biegają. E, czekaj, kto, kto śpi na stojąco? Konie śpią? Nie.
E.
E, rekiny lewitują w wodzie. O, i tutaj też się lewituje w powietrzu.
A co mają rekiny do kolorowego domku?
Nie wiem.
Okej, to nie pytam.
<laughs>
Wiesz co, no ogólnie powiem ci tak, nie jestem... Bo było fajniejsze w zamyśle.
Jest dużo więcej miejsca jest na pewno.
Tak.
I z zewnątrz wygląda dużo fajniej, zobacz.
Znaczy, tak, w zamyśle było super i wygląda też super, no ale co z tego, jak ty nie masz łóżka, no.
<laughs> Ale hej, czekaj, tak porównać... W sumie nie wiem, które wygląda lepiej.
E, wiesz co, ten kolorowy wygląda, jakby ktoś napaćkał troszeczkę farbą gdziekolwiek, tak. Um, i nie wiadomo.
Dobra, ale w takim razie zdob- zdobądźmy resztę.
Kolejny!
Okej, gotowa? Mam wszystkie pozostałe domki, które powinniśmy mieć.
Psst, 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 psst.
E, co?
Wiesz, czego nie zauważyliśmy?
Czego?
Że ten kolorowy domek jest idealnie w kolorach twoich plomb, więc to jest cały domek dla ciebie.
What?
No przecież...
E, to nie są plomby.
To są plomby!
To nie są plomby, nie jestem six nine, mówiłem już.
<laughs> A ten jest jaki?
Proszę bardzo. Klik. To jest neterowy.
<gasps> Neterowy! O kurczaki! Dobra, dawaj.
E, klik.
E, Okej, już się zrobiło.
I... Dobra, gdzie tu jest wejście? Tutaj.
A tutaj są takie wielkie, słuchaj, zobacz. Um,
No i tu się wygodnie wchodzi na górę, proszę bardzo, tak powinno być zawsze. O, elegancko, przyjemnie.
no zam zamkowy bardzo, racja, racja. A nie, nie wziąłeś y, lajka.
Czy my tu wchodzimy do...
Hej, nie wziąłeś lajka, że ten domek jest w porządku postawiony, więc dlatego jeszcze tam jest um, włączona ta konsola.
O! Aha, no dobra, ale jest...
Ale hej, oceniając, powiem ci tak, um, goth vibes, um, trochę e-girl vibes, um, trochę bunt nastoletni vibes, tak.
Trochę tak, ja nie lubię ogólnie tego neterowego wyglądu, więc...
Mi się całkiem podoba, mi się całkiem podoba zamkowy tego typu rzeczy.
Tu się jeszcze coś... No bo to wygląda identycznie jak twierdza.
O, patrz, hej, możesz, hej, to jest takie łóżko, które my kiedyś będziemy mieć, ponieważ ty mnie spychasz na wszystkie cztery strony świata, więc ty będziesz mógł...
I co, jak będę leżał, to będę no nogami wystawał.
Tak, dokładnie, będziesz nawet się mógł o w ten sposób położyć, ja też będę miała miejsce.
W poprzek będę spał.
Dokładnie. Wiesz co, powiem ci tak, całkiem fajnie są tutaj zrobione te jakby e, rzeczy, które, nie wiem, to są liście?
Ale tu jest tak pusto jakoś, tak? No nie pod- szczerze nie podoba mi się.
Ale jest dużo miejsca, ale jest dużo miejsca, więc...
O, rzeczywiście.
Zapomniałem dać.
Na konsoli lajka musisz koniecznie dać.
Looks good.
Tak.
Dobra.
I żeby nie trzeba było przestawiać.
Szczerze, najgorszy na razie domek, jaki patrzyliśmy.
Wow, serio? Ja uważam, że ten kolorowy, ponieważ on nie ma ładu i składu trochę.
Mhm. Ten kolejny ci się spodoba.
To znaczy?
Fantasy.
Uuu. E, confirm.
O, chyba się wybudował na...
I looks good.
Looks good.
No, wybudował się pewnie na jakimś biednym zwierzątku.
Taki trochę hobbitowy.
Wow! E, czekaj, czekaj, to tak powinno być?
Uuu. E, e, nie, tu podłoga powinna być, ale się jakby wybudowało w złym.
Czoklet, a... Um, czy chcesz na ten temat coś powiedzieć, panie budowniczy?
To, to nie moja wina, że ten dom nie miał podłogi.
Panie Bob? Wow, hej, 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 rzeczywiście jest mój ulubiony na razie.
Ej, patrz, nawet widoczek ładny się tutaj zrobił.
Ale zobacz tutaj! Patrz!
Poczekaj, czekaj, czekaj, tu jest okno.
Patrz! Mm.
Okej, idziemy na górę.
Patrz, jest łóżko dla rodziców i dla dziecka.
O, super, nawet jest, zobacz, do, do czytania książek.
Hej, mój ulubiony na razie jest mega.
Hej, ej, ten dom wygląda tak fajnie, że to jest ten typ domu, który chętnie bym sobie zbudował na survivalu gdzieś.
Tak, um, serio? Aż tak ci się podoba?
No, to jest bardzo ładne wszystko.
Znaczy, powiem ci, że ten w ogóle domek wygląda bardzo podobnie e, do naszego domku z mm, Survive'a.
Tylko trochę mały jest, nie?
Tak mi się wydaje. Jest bardzo, bardzo...
Troszkę mały mi się wydaje, bo są tylko takie trzy piętra i tyle.
A, nie jestem pewna. Mm, jest na pewno najlepszy z tych wszystkich, które mieliśmy.
Tak, na pewno tak. Na pewno mi się najbardziej właśnie podoba.
Tak, ja również się zgadzam. Czy mógłbyś kolejny domek nie postawić metr nad ziemią?
E, o, tam jest dalej wioska. E, mamy bunkier.
Okej, bunkier?
Bunkier, pyk.
A, ło, okej, okej, epickie, epickie, mi się już podoba, looks good.
I... Confirm. E, wygląda jak zwykłe... Tajna baza!
No właśnie, o to chodziło, przecież bunkier, o to chodziło. O, czoklet, co?
Uuu, czekaj, co tu jest?
Ło, patrz.
To jest sypialnia z wielkim king size bed.
Um, jakaś taka, pod... Ale ona jest taka, mm, nie podoba mi się ta sypialnia, powiem ci szczerze.
E, tutaj mamy e,
Jedzon, jedzeniowe rzeczy.
jedzeniowe, dobra, jest kuchnia, jest lodówka.
A, bo wiesz, bo to jest rzeczywiście bunkier, jak ktoś by, jak byłaby apokalipsa zombie, toaleta.
A tu... Ej, to jest pierwszy dom, w którym jest toaleta.
A, no właśnie, ja nie wiem, co oni robią.
Pierwszy. Jest to, patrz, kibelek.
Tu, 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 tu.
Jest jeszcze na... Aha, tu, stąd przyszliśmy.
Nie, zobacz, tu jest jeszcze jedna rzecz.
Tu jeszcze, tu jeszcze, okej.
Ło, ło, what?
Okej, trochę ciemno w niektórych miejscach.
Ale jaka mega tutaj willa!
Wiesz co? To wygląda jak taki custom, jak, jak się jakąś mapkę przechodzi w Minecrafcie, to to wygląda jak taka mapka w Minecrafcie.
No, ale przyznaj, że tutaj naprawdę pokazali to, co, co można było.
No tak, to jest, to jest naprawdę bardzo fajne, chociaż ja bym nie chciał w bunkrze mieszkać.
I... A, no nie ma...
No chyba, żeby była apokalipsa zombie czy coś, no to wtedy, wtedy może się zastanowię, ale jest takie, no okej, jest okej.
No nie ma naturalnego światła, więc to prawda. Ciekawy jest, ciekawy jest.
Okay.
Moim zdaniem bardzo fajny pomysł.
Aircraft, czyli samolotowy domek.
Sam... What? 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 Okej.
Uwaga. Pyk.
Looks good.
Dobra, lecimy.
Czy to chodzi, że samolot wleciał w drzewo?
Nie wiem, zaraz zobaczymy, ale wygląda całkiem ciekawie.
Bo tutaj, czekaj, tu na zewnątrz coś jest. Na zewnątrz jest...
A, przepraszam, ja już wlazłam do środka.
Tu jest jakieś krzesło.
E, what?
E, tron przed...
Czoklet! Tu jest... Um, chodź tu na górę.
Co? Idę. Czy ja mam w ogóle jedzonko?
Um, ja mam jedzonko, jeżeli chciałbyś um, się czymś posilić.
Mam trochę jedzonka. E, a, okej.
Um, jestem e, jakby niepocieszona tym wszystkim.
E, po, tutaj, patrz, kolejne, kolejne drzewo.
Patrz! Pa
Znaczy kolejne krzesło, tron tutaj.
tak, można sobie siedzieć i koczować, ale hej. Powiem ci, ciekawy pomysł, ale wykonanie można było zrobić całkowicie lepiej, moim zdaniem.
W sensie, wiesz co, może to jest jakieś odniesienie do jakiegoś filmu?
Tak jakby...
Może był jakiś film taki, gdzie ktoś mieszkał?
Nie, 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 chodzi o to, że hej, fajny jest ogólnie, znaczy może, może masz rację. E, ogólnie ciekawy jest ten pomysł, że właśnie ten samolot wpadł w drzewo. Może to jest smo, smole, smole, czoklet.
Co?
Może to jest smo, smole, o, odniesienie do smo...
Do czego?
No nie, nie, ja nie powiem dalej, ale...
Do czego?
Do, do niczego, do niczego nie powiem ci dalej. E, ale tu jest kolejny tron, widzę. Ciekawy, ciekawy pomysł, ciekawy pomysł, ale wykonanie jest takie sobie moim zdaniem.
E, Okej. Nie wiem, o co ci chodziło, ale... E, e, dobra, Farm Treehouse, uwaga.
Okej.
Farma, pyk.
No będziesz tam dziurze stawiał? A, dobrze.
Spokojnie, nic tu się nie... Chwila, czy ta farma jest w drzewie?
What?
Wchodzimy po lianach, to jest fajne.
Um, to jest takie, wiesz, takie dżungla feel.
E,
Um, Tarzan i tego typu rzeczy.
ta, ta, Tarzan Boy.
Czy to się mówi Tarzan? Czy Tarzan?
Tarzana.
Um,
Czego chcesz, dziewczyno? Ja wiem.
a, serio?
E. No była piosenka Tarzan Boy.
Aha, rozumiem, to ja nie znam tej piosenki, więc dlatego tak się troszeczkę um, nie zrozumiałam.
<laughs>
Ale zobacz, jeżeli chodzi o farmę, jest tutaj farma, y, która jest całkiem fajna, powiem ci szczerze.
Okej. Tu mam jedną farmę, tu mam drugą farmę.
Hej! I tutaj masz nawet zwierzaki, możesz sobie trzymać.
Tu jest trzecia farma.
Widziałeś tutaj?
E, a co tu da? Aha, to jest dalej ten...
Kochanie, tutaj masz, zobacz.
Już, już, już idę. E, Okej.
No nie wiem, czy ja bym chciała spać z krowami.
A gdzie tu jest jakieś, no, mieszkania, takiego mieszkania, mieszkania? O, to, to tylko to?
Może to jest taki, wiesz...
Tutaj? Na sianku śpisz?
A, no właśnie... No. A. Jeżeli lubisz wiejski feeling...
Powiem ci tak. O, tu jest... Aha, myślałem, że to, to jest wyjście. O, to jest wyjście, nie, to jest okno.
A gdzie jest łóżko?
E, no właśnie nie ma.
No właśnie, sianko to jest łóżko.
Wiesz, co ci powiem?
No.
Te wszystkie drzewa, wiesz co by, wiesz co by było super w nich?
Tak.
Bo zobacz, każde z nich spełnia jedną funkcję tylko.
Tak.
A jakby, jakby połączyć te wszystkie drzewa w taki las i połączyć je y, mostami,
Wow, ej, to jest epicki pomysł, czoklet, bardzo mi się podoba.
to byłby, to byłby całe, całe jakby wielka, tak, wielka willa, która by mogła wszystko mieć.
I takie mosty na górze. Tak, zgadzam się, to jest wspaniały pomysł i można by było zrobić takie mosty.
Uwaga.
Um, ło, co, jaki to jest?
Zamkowy.
Zamkowy? Teoretycznie powinien mi się podobać, ale nie jestem fanką.
Uwaga.
Jakiś taki... Mm,
U, czy to jest win- myślałem, że to jest winda. Aha, to miało być, że to jest brama taka, którą się zamyka.
aha.
E, tylko się chyba zepsuła.
No.
E, dobra, wchodzimy na górę
Okej.
i...
Ej.
Tu są schody wyżej.
Hej, hej. Ja, jak na, jak na królewski zamkowy, to to wygląda tak trochę biednie, powiem szczerze.
Ej, nie jest źle według mnie, hej.
Tu jest, e, tu jest wejście na y, tą, y, tu są wejścia na oba.
Na wieżyczki.
Na wieżyczki, dokładnie.
Y, myślałem, że tu jest jakieś piętro czy coś.
Podoba ci się? No i tu jest jeden pokój. Hej, jak na zamek, zamki przecież mieli...
Czy ja mogę z powrotem... Czy ja mogę wejść z powrotem? Mogę.
Zamki, w zamkach ogólnie przecież były te czternaście sypialni, dwadzieścia łazienek dla każdego i dla każdego psa i w ogóle. A to jest jeden pokój i nawet nie ma łóżka.
No powiem ci, że... Czekaj, bo tu jest jeszcze... Tu są jakieś... Tu jest jeszcze piętro z łóżkiem, zobacz.
Kochanie, aha. No dobra, no ale dla kogo to ma być łóżko?
Łóżko jest.
Dla ciebie i dla tego, dla twojego psa?
Księżniczka zamknięta w wieży będzie miała gdzie spać.
A, no wiesz co, gdybym ja była księżniczką zamkniętą wieżę, to wiem, że nie mogę sobie raczej wybierać, wynajmować zamków i w ogóle um, różne tego typu rzeczy.
Tak, czy ten zamek ma klimatyzację, a ma dostęp do internetu?
No więc, ale no nie jestem fanką.
Hej, w ogóle patrz, jak to fajnie teraz wygląda, jak tych drzew tutaj dużo narobiliśmy.
Tak, zgadzam się, zgadzam się.
Jest Creeper Treehouse, ale go na końcu.
Tak.
Został jeszcze Modern.
Modern.
Modern. Uwaga.
Uuu.
E, pyk.
Uuu, wydaje się być um, bardzo wysoki i mieć...
Confirm.
Looks good.
Looks good.
Um, wydaje się mieć dużo pomieszczeń. U, u, okej, okej.
Uuu, dobra, tu jest składzik.
Tak, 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 jest w porządku.
Wchodzimy na górę.
Um, wiesz, jaki jest problem troszeczkę jeden, taki, który już widzę?
Balkonik. Jaki?
Takie domki byłyby okropne dla youtuberów, ponieważ zaczynasz odcinek i mówisz, dobrze, to idziemy do mojego domku.
I trzy minuty, trzy minuty.
Pac, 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 pac. I widzowie takie, no dobra, kiedy wejdziesz? I on takie, dobrze, jeszcze chwileczkę, przepraszam.
Dobrze, i, i, dobra, wziąłem itemki, które potrzebujemy, idziemy na dół.
Tak, i teraz bata, bata, ta, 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 ta.
Po czym, o nie, zapomniałem kilofa.
E... Ty, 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 ty. No i wtedy widzowie trzydzieści procent już wyłączyło, bo już nie mogą patrzeć na te same schody, dokładnie. Ej, to jest jeden chyba z moich ulubionych.
Można sobie tutaj grilla odpalić, bardzo mi się podoba.
Tak. Zobacz, jakie, ej, zobacz, jakie epi, ten śliczny jest um, krajobraz.
Widoczki.
Zobacz, tam są nawet...
Czy jest tu jeszcze wyższe piętro? Nie.
Nie, to jest tylko i wyłącznie to.
Powiem ci, jest bardzo biało-szare, takie...
No, takie są nowoczesne rzeczy.
No niby, niby tak, ale wolałbym, żeby to było to trochę jakiś, jakiś takiej... Mm, żeby było przytulniej.
No, w nowoczesnych rzadko jest przytulniej.
To jest...
Najczęściej jest to...
Chwila!
Co?
Chodź!
Co?
Patrz!
Ło?
E...
Ło? Ło? To jak goście przyjadą.
Okej, to jest fajne. To jest fajne, na takiej oddzielnej gałęzi jest sypialnia, to mi się podoba.
Tak, to jest super pomysł, to prawda.
Jak to wygląda z zewnątrz?
Creeperowy teraz!
E, aha, tu jest ta sypialnia. Ona jest podwieszana tak ładnie. Z zewnątrz wygląda ładnie. Czyli co?
Mhm, też mi się bardzo podoba.
Ostatni?
Tak! E, e, o nie, tu jest wiedźma.
Postawmy go gdzieś w jakimś... Poczekaj.
Czy, czy możesz, czy możesz um, zrobić Night Set Day, proszę?
I już, już. Tylko... O, bądźmy tu.
Bo tutaj jest bardzo dużo nieproszonych gości i ja nie chcę się z nimi spotykać.
Time set day.
Tak, dziękuję.
Pyk. Confirm.
Nie, nie popatrzyłam się tutaj. Uuu, uuu.
Looks good. Okej.
Patrz, jest głowa creepera i jest też taki T N T chyba z drugiej strony, prawda?
Mam nadzieję, że nie... Myślę, że to eksploduje. Jak eksploduje, to będzie fajne zakończenie odcinka.
Nie.
<laughs>
Poczekaj, ja patrzę tutaj. O. Mm. Shrekowy bardziej niż creeperowy, powiem szczerze.
Ej, a, fajny, fajny sufit. Bardzo mi się podoba, że jest takie przeszklone.
A tu? Ojej, ojej, a tu? A tu?
E, ok.
Patrz, tu jest dalej ten!
E.
Wchodzi się na górę i jest T N T pokój, czoklet!
Okej. E, tutaj mamy różne skrzynie.
Tak, i tutaj jest, um, możesz się uczyć w T N T.
Hej, ten, ten creeperowy wygląda na to, że jest najfajniejszy.
No oczywiście, że tak, dlatego zostawiliśmy go na koniec, chociaż to nie wiedzieliśmy wcześniej.
Ja myślałem, że, to, że my tu wejdziemy i to będzie pułapka i wszyscy wybuchną.
E, ale...
Tutaj na górę było wejście. Poczekaj, tutaj był ten creeper i to jest tyle?
E, tak, niestety tak, ale zauważ, że większość naszych e, zamków i o, o, Ej, tutaj mamy wysokie drzewa, może być to niebezpiecznie.
O, ojoj.
Ogólnie e, mieliśmy wszystkie drzewka i one były raczej jednopokojowe albo maksymalnie dwu, a tutaj jest, wiesz, jakby mini mieszkanie raz i mini mieszkanie dwa.
Właśnie, zejdźmy na dół. W sumie. Tak samo w tym modern jest, można powiedzieć, mini mieszkanie.
Więc ciekawe, ciekawe.
W sensie w każdym są jakieś takie piętra oddzielone od siebie, więc...
Tak. Ale one są takie...
Moja droga, schowajmy się pod, pod drzewko, żeby nam nie padało, proszę bardzo.
Tak.
O, o tu. Co sądzisz o tych domkach, który ci najbardziej podobał?
Um, ja, recenzent gaenali mówi, jeden pierwszy creeper, bo był całkiem ciekawy pomysł i miał brzydkie kolory, ale to by się dało obejść. Drugi wydaje mi się, że ten właśnie modern. Trzeci e, kolorowy. Nie, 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 nie. Ten taki, który mi się najbardziej podobał, ten fantazji.
Mhm. No to...
Patrz, creeper przychodzi, creeper będzie do domku.
To ja mówię, że mi się najbardziej podobał Fantasy.
Mhm.
Potem Creeper. I potem... E, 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 kolorowy...
Kolorowy, dla plomby. Patrz, creeper rzeczywiście do domu idzie, patrz, patrz.
Może Farmhouse mi się podobał?
Czoklet, czoklet, creeper do...
Tak czy inaczej. E, poszedł?
Patrz, do domu se poszedł. Swojego, no.
On tu mieszka?
Wszedł. No właśnie, zobacz, to patrz.
Okej.
Chodź, chodź, go.
Poczekaj, czekaj.
Co?
Najważniejsze.
Słucham?
Napiszcie w komentarzu koniecznie, który domek wam się podobał. Możecie nawet oceniać każdy z domków. Możecie dać, dać im ocenę od jednego do dziesięciu i zobaczymy, zobaczymy, jak wam się podobało.
Patrz. Schodzi nas powitać.
A ja, słuchajcie, czas, czas, czas się pożegnać z wybuchem. Dzień dobry! <laughs> A raczej do widzenia. <laughs>